Siema. Zaraz po tym, jak stałem się posiadaczem hulajki, natknąłem się w internecie na informację o organizowanym przejeździe przez Warszawę i Mistrzostwach Polski. Jako włóczykij i elektrożółtodziób nie mogłem odpuścić takiej możliwości i postanowiłem dostać troszeczkę bęcki, więc zmieniłem opony. Postanowiłem troszkę pojeździć. I 3 dni później znalazłem się w drodze. 1200 km. Nie takie proste i łatwe, jakby się mogło wydawać, bo czekała mnie przesiadka do pociągu, w którym dostałem kolki nerkowej, a po wyjściu okazało się, że manetka jest uszkodzona. Kolejne 5 godzin spędziłem na szukaniu jakiegokolwiek serwisu, no i oczywiście noclegu, bo z tym był bardzo duży problem. Po takiej trasie chciałem tylko odpocząć, ale Warszawa przywitała mnie w inny sposób. Udało się na szczęście wszystko szybko ogarnąć. No i trafiłem do hotelu. Sprawa wygląda tak, że udało mi się odkręcić przednie kółko. Muszę zmienić opony przód na tył, tył na przód, bo przód bardzo mieli. Chciałem w międzyczasie zmienić sobie tarczę, bo tutaj chłopacy mi pomogli ogólnie, bardzo dziękuję, bo bez nich to w ogóle nie byłoby nic. Dzisiaj nie byłoby nic. Ogarnęli mi sprzęt, ogarnęli mi hulajnogę. Serio dziękuję bardzo Wam, bo się zaangażowaliście, ale w tym czasie pękł mi jeden jedyny kluczyk i mam. Gdzie tutaj w Warszawie <laughs> mógłbym dostać takie coś, no bo muszę to zrobić. Mam czas do 6 rano. Jak znajdę o tej godzinie w Warszawie grzechotkę, to będę tam wisiał zaraz na płocie do rana. From station to my house is 1 hour, but I've got hard tools to fix it my trotty. Yeah! Ty, ty, szczeniaku siła! Tutaj to tak, bez kitu, hajsu aż puchnie.
Ale ja umiem, jakby ja się przyzwyczaiłem. Chodzi o to, że on usiadł i on jeździł przez 3 dni na pół. Dopiero, wiesz, stopniowo.
Ho, ho. Tak patrząc na sprzęty, to ja tam nawet po was dymku nie poczuję. <laughs>
Dobrze.
No jest szatan, nie?
Możesz nam krótko streścić charakterystykę tego pojazdu?
Prawie 13 tysięcy przebiegu.
Dobra, ile ma do paki?
Nie wiem, nie testowałem szczerze. Raz tylko jechałem maksymalną prędkość i tyle.
Jaka jest maksymalna prędkość?
85? Jaka waga? Nie tak źle. Koło 77, koło 70.
Ty, to on leci tyle co mój.
No, fajnie.
70 kilo? No pakiet ma 50, 52 amperogodziny ma pakiet. W zasięgu ma jakieś 160 km czy tam 170.
<laughs> Grubo, grubo, grubo.
I to w terenie.
No jest.
A w terenie żre mniej.
Nie.
Więcej właśnie, więcej zeżre.
Mniej, mniej.
130.
Nasze koła mniej.
Ale ty jedziesz na jednym kole, a tutaj musisz jechać na dwóch silnikach i on buksuje mocno przodem, nie?
No, okej.
Te bateria dostaje w terenie. Na asfalcie on tak nie ślizga.
No ale znaczy, czy on jest taki bardziej custom made?
No jest. Sprzętów się zbiera. Sprzętów się zbiera. No miejmy nadzieję, że się zjawi więcej. Jest sprzętów. Siemanko, znaleźliśmy tutaj takie cudo. I kolega nam opowie co nieco o nim.
No to więc tak, no to jest pojazd samoróbka, jak najmniejszym kosztem zrobiona, zarówno intelektualnie, jak i finansowo. <laughs> Bateria jest z auta hybrydowego, z Volvo XC90, 2 kWh, silnik chiński z AliExpress, rama ruska, niestety nie przyjaciela, ale wytrzymała. No i sterownik chiński. Czyli to jest taka, można powiedzieć, kooperacja. No i made in Poland oczywiście.
Nie no, projekt jest kozacki, nie? I na kozackiej bazie jest zrobiony, pasuje, nie?
Koszt wykonania wyniósł poniżej 3000 zł.
Poniżej 3 koła wyszło wszystko?
Tak, tak.
A ile czasu go składałeś ogólnie? Ile ci zajęło czasu złożenie go, żeby...
Dwa popołudnia.
Pół dnia?
Dwa popołudnia.
Dwa popołudnia.
No bo trzeba było najbardziej jakby czasochłonnym zajęciem było szukanie bazy.
No tak.
Musiał być przede wszystkim coś takiego właśnie jak to, czyli wytrzymałe wrażenie, żeby przede wszystkim te rurki tu widzę, to są bardzo grube.
No radziecki sprzęt. <laughs> Niezajeżdżalny.
No mówię, drugie życie.
Nie, no jest kozacki. Dzięki. I zobaczymy się jeszcze za chwilę, nie? <laughs>
What do you mean?
Ale ten na lince 12 km po asfalcie, tak jak
No, wybaczcie, dawno się nie było.
Teraz paliwo to się bardziej opłaca.
Sprzętów jest!
Taka, że
Jak ten, co ruchał Annę Lewandowską.
To nie jest Lewandowski.
Tutaj położyłem. Baterii nul. Chyba dojedziemy.
Pilnujesz mnie?
Zależy, czy liczysz zlot na ścieżkach.
Erwan?
Już?
Nawet taki środka na
A nie wiem, znalazłem. <laughs> Znalazłem po drodze.
Dlatego też tak chciałam bokiem.
Jeszcze raz mogłem wyprzedzić policję.
Ale będziemy poginać. No jest kawał toru.